Jest 8:05, 9 stycznia. Zatrzymałam się obok portu. Widoki są ciekawe. O, ale tam mgła. Wygląda to jak taka, nie wiem, czy wy to widzicie, ale wygląda to jak ściana. Idę do przodu tutaj, bo podobno jest tutaj możliwość skorzystania z serwisu dla kamperów, czyli zlewnia, woda i tak dalej. Zobaczymy, przekonam się. Spacerek ranny. Ale tam z daleka. A to podjechałam chyba pod te góry za tą płaszczyzną. Tu jest to miasteczko. O, mój kot prosto. Proszę, ulica, samochód. A co tam? Życie jej niemiłe. Tu są takie kamieniczki, gdzie parkuję. Oj, jakie statki kolorowe. Przeważnie to tak widziałam biało, czarno, brązowe. Tam dalej żaglowce chyba, no bo jak mają te maszty i żagle, no to chyba żaglowce takie duże. Idę zobaczyć, tu kolejny kamperek stoi. Zwierzaki mi się rozbiegły. Mini szuka miejsca swojego. O, chodź. Chyba nic z tego. Doszłam tutaj kawałek drogi. Port już minęłam. Z tego, co gościu mówił, to że gdzieś tutaj miałam skręcić w prawo. W prawo to tylko jest na port. Ale jest szlaban dla kamperów, więc nie wjadę. A tam dalej, no tak już wydaje mi się to koniec miasta, więc na pewno tam nie ma zlewni. Jedynie co tutaj niedaleko w mojej okolicy, gdzie parkuję, jest kawałek plaży, można sobie pochodzić.
Zaraz wracam do kampera. Amela jeszcze śpi. Nie ma chleba tutaj, więc blisko sklepu spożywczego też nie widzę. Musiałabym się wybrać dalej gdzieś w miasto, a nie chcę na tak długo zostawiać Ameli, więc wracam, robię płatki, ona wstanie i wtedy możemy się przejść i szukać. A jak te kampery, które tutaj uda mi się z nimi jakoś porozmawiać, jeżeli nie odjadą tak po cichu, to zapytam się, może oni coś się orientują, gdzie jest tutaj jakaś zlewnia. Tak moja kicia sobie radzi z wchodzeniem i wychodzeniem do kampera. Skacze na rower, idzie na dach, wchodzi przez okno i tak samo wychodzi. I pierwsza pomyłka w sklepie. Zapłaciłam za coś 15,50 euro, a tutaj jest na metce, że to kilogram kosztuje, a powinnam zapłacić 3,49. Idę do sklepu tą całą pomyłkę wyjaśnić. To jest sklep, do którego musiałam 20 km z powrotem jechać, aby odzyskać pieniądze, które rzekomo pomyłkowo mi zabrano. Oddano mi szybciutko pieniądze z uśmiechem na twarzy. Jedno pranie, znaczy to już drugie pranie się robi. O, skończyło chyba. A tutaj czeka do suszenia. Zaraz dorzucę tamto, które zrobiłam i nastawię suszenie. Pierwsze pranie nastawiłam z panią, która nie pokazała mi za bardzo wiele, ale zawsze, jak widać, pranie jeszcze musi troszeczkę powisieć, więc kamper zamienił się w tej chwili w suszarnię. Sznurki zaczepiam o szafki i to jest takie rozwieszenie jednorazowe. Ale zastanawiam się nad tym, czy nie wkręcić tutaj takich haków, ale jeszcze może nie teraz.
Pranie wysuszone. Dzisiaj w sumie jest 10 stycznia. Dzisiaj załatwiłam pranie. Wczoraj nalałam wodę i te wszystkie nieczystości wylałam, więc 9. Więc mam dwie najważniejsze rzeczy ogarnięte. Jadę do miasteczka następnego, około 40 kilometrów. Mechanik naprawił mi dmuchawę w kamperze, więc bardzo cieplutko dmucha. I pranie przez te 40 kilometrów powinno wyschnąć. W tej chwili obecnie Amelka jest na placu, raczej jest, poszła z psem na spacer, ale proszę zobaczyć, taki mam widok z okna. Wczoraj padało i był sztorm. Dzisiaj mimo tego pochmurnego nieba jest nawet cieplutko. W miarę. Jest wietrznie, ale ubrać kurtki i da się. Amela poszła na polowanie Eli. Chyba będę musiała jej iść pomóc. Tankowanie w samoobsługowej stacji. Tutaj ropa kosztuje euro 26. Jedziemy do następnej miejscowości. Amelka się co robi? Co Amelka Uczę.
Uczę.
No, do zobaczenia w innym mieście. Dzisiaj pracowity dzień. Udało mi się znaleźć firmę, raczej z pomocą Hiszpanów oczywiście, gdzie mogłam zakupić reduktor i nie muszę dzięki temu reduktorowi nic tu zmieniać. Na końcówkę kupioną w Polsce, takie końcówki kupiłam, zaraz tutaj pokażę. Takie końcóweczki kupiłam różne na kraje Europy i wtedy można do tego kupić reduktor i bezpośrednio do przewodu, który już mam zamocowany, zamocować. Oprócz tego w Polsce kiedyś kupiłam, to jest taki klucz, który kręci. Chciałam kupić metalowy, jak się nie mylę, to chyba 32 albo 28, już nie pamiętam.
Chciałam kupić, ale sprzedawali wszędzie, w każdym sklepie sprzedawali w komplecie, co mi komplet wcale nie był potrzebny. W sklepie dla kamperów sprzedali mi taki klucz, którym odkręcam. Wątpiłam, czy uda mi się go odkręcić, ale jednak rzeczywiście pomocny jest ten uchwycik. W sklepie, którym jestem, zakupiłam ten reduktor. To akurat stoję przed nim i będę teraz na stacji mogła już kupić butlę. Czyli tu trzeba będzie zrobić już porządek. Dzisiaj dzień pracowity. Udało mi się znaleźć też pana, który mi napompuje koła, bo na stacji można napompować, ale tam jest 1 euro za 30 sekund, czy ileś tam, nie wiem jak to tam określić, więc bałam się, że się w tym nie wyrobię, więc zobaczymy, ile tu zapłacę za tą usługę. Szyby już widać troszeczkę oszronione, czyli jest bardzo duża wilgotność powietrza. Stoję pod tym adresem, który dostałam na stacji benzynowej. Tam jest firma, która w depozyt daje butlę gazową. Będę się chciała zorientować, czy później będę musiała tu przyjechać, czy na stacji oddać. A tutaj proszę, jak Eli sobie ze mną jechała, patrzyła, zaczyna się przyzwyczajać do kampera i do tego, że takie dźwięki wydaje. Obserwuję teraz kury. Byłam w sklepie kupić, mam nadzieję, że to jest rozpuszczalnik do czyszczenia. Chcę wyczyścić troszeczkę dach z kleju i z brudu takiego większego.
Za 100 metrów.
Butla, jak widać, zamontowana. Pan mi ją tutaj przyczepił do reduktora. Sprawdzę szczelność. Nie wiem, czy to dobrze się... Mam tylko, widzę, taki płynny. Nie wiem, czy to powinna być taka pianka.
Tylko z tamtej strony za wiele nie widać. I czemu to tak od razu... Jak ktoś ma taki wykrywacz nieszczelności, to może mi napisze w komentarzu, czy on taki rzadki jest. W sumie będę go przechowywać tutaj koło butli.